Hej wszystkim, specjalnie dla Was przyjechaliśmy na tajną kryjówkę, która jest w dowcipie, który Wam zaraz opowiem. Sytuacja dzieje się powiedzmy gdzieś tam na Bliskim Wschodzie. Idzie sobie dziewucha, ładne lica, ładna dziewczyna, naprawdę fajna i zobaczył to tam miejscowy chłopak, a oni z tej huci całej są znani dosyć dobrze. Oczko puści, gdzieś tam się uśmiechnie, coś próbuje tam zagadać.
Próbowałeś już coś teges, śmeges, pom, pom, pom.
Ale dziewczyna niewzruszona jeszcze jak zobaczyła, że on ewidentnie podrywa ją, no to w te pędy i do domu poleciała niczym promień. Do wielkiej chałupy jeszcze wbiegła, duża posiadłość, sobie myśli, zarobiona. Jeszcze parę razy ją tam gdzieś tam znienacka może na kawę zaproszę, może się zgodzi.
Pom, pom, pom.
Akcja przenosi się do tej biednej dziewczyny, która wbiega do domu, a pech chciał, że jej ojciec był generałem jakiejś tam wschodniej armii. Ona wbiega do domu, tato, tato, a jakiś chłopak próbował mnie wyrwać. Co? Jak ci dam? Całą armię postawił na nogi. Pięć minut. Tyle to trwało, jak znaleźli tego biednego chłopczyka i przyprowadzili przed oblicze tego wielkiego generała. A skurwol był od lat znany z tego, że był właśnie tym skurwolem całym. I powiedział do tego małego chłopczyka: zachciało ci się wyrywać mojej córki, tak? Ruchać ci się zachciało, tak? Iwan! I wbiega taki wielki, napakowany ruski. Iwan, słuchaj, bierzesz tego chłopaka do naszej tajnej kryjówki i masz go tam wyruchać. A Iwan zabrał tego chłopczyka, przypiął w aucie do tylniego siedzenia i jadą na miejsce przeznaczenia. Chwila niezręcznej ciszy, ten biedny chłopczyk mówi: Iwan, proszę, nie gwałć mnie, dam ci sto dolarów. Cisza. Iwan, proszę, nie gwałć mnie, dam ci dwieście dolarów. Cisza, żadnego efektu. Iwan, dam ci pół tysiąca, proszę, nie gwałć mnie. Iwan się odwrócił do niego, ale odwrócił się w taki sposób, że ten biedny chłopiec od razu wiedział, że lepiej, żeby zamknął japę, bo, bo to tylko nie przyniesie nic dobrego. Dojechali do miejsca przeznaczenia. Ten jak go wywalił z kopa, wypadł od razu na to łóżko, w powietrzu mu spodnie spadły. Dupa wypięta, ten biedny chłopak myśli już po mnie, odwraca się, patrzy na Iwana, Iwan się rozbiera, knaga jak maczuga Herkulesa, no żartów nie ma, już po mnie. Game over. Ten dzwoni telefon do Iwana, odbiera, halo. I przez ten telefon słyszy generała, nawet ten biedny Piotr leży i czeka na swoje zhańbienie odbytu. Generał: Iwan, wszystko co robisz w tym momencie rzucaj w piździec i wracaj na bazę. Dobra. Wziął tego chłopczyka biednego, zabrał, spakował z powrotem do auta i wracają z powrotem do bazy. A generał już na wejściu od razu do gościa. Widzisz tych dwóch arabusów cholernych? Nie chcę, kurde, żeby oni żyli, oni mają zdechnąć. Masz im wypruć flaki nożem, odciąć głowę i nasikać do szyi. Masz to wszystko nagrać i później puścić mi ten filmik, bo go będę sobie puszczał jako dobranockę. Nienawidzę ich! A Iwan, dobra. No i wziął tego chłopczyka, tych dwóch arabusów, spakował z tyłu do auta, jadą do kryjówki. Mija gdzieś z dwadzieścia trzydzieści minut totalnej, niezręcznej ciszy i wtem odzywa się chłopiec na początku złapany i tak: Iwan, ale pamiętasz, mnie wyruchać. <laughs> Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, zawsze tak było. Do zobaczenia z tajnej, kurde, kryjówki. Woohoo!